Cześć wszystkim, witamy Was w kolejnym odcinku You Cafe.
Cześć, Adam Janas.
Starzycki Piotr.
Zapraszamy Was do kolejnego tematu, jakim jest
Plusy i minusy oszczędzania. Oszczędzanie. Z czym kojarzy Ci się oszczędzanie?
oszczędza... No wiesz, no oszczędzanie niby wydaje się być bardzo proste, tak? Że e, by co miesiąc jakiś kawałek swoich pieniędzy odłożyć.
Mhm.
Gdzieś odłożyć i o nim zapomnieć, tak? To może być taki tam, nie wiem, skarbonka, misiek, coś tam wrzucasz pieniążek, tak?
Mhm. Świnka. Świnka.
Świnka, no, na przykład.
Jakie są formy oszczędzania? Może od tego zacznijmy. Jak, jak, jakimi metodami można oszczędzać? I tutaj ja na przykład mam y, napisane, że można założyć sobie konto oszczędnościowe, można włożyć sobie pieniądze do skarpety, czy też tej świnki, e, można inwestować pieniądze, tak, i można jeszcze jakieś super fundusze, e, tego typu rzeczy.
Można.
Tych mechanizmów, tych, tych, tych protez dzisiaj jest mnóstwo, e, które właśnie pozwalają Tobie zaoszczędzić pieniądze.
Mhm. Wiesz co, no zasadnicze pytanie, które każdy sobie za, za, zada, myślę, yy, kiedy usłyszy hasło oszczędzaj pieniądze, powie, ale z czego? Nie? To jest to. Z czego?
Że nie, a nawet jeszcze inaczej, nie mam z czego.
No bo nie? No nie mam z czego, tak?
Mhm.
No i może zacznijmy od tego, no a może jednak jest z czego? No bo na co wydajemy pieniądze?
Jak ktoś pali papierosy, to zawsze znajdzie na te, pa- na te papierosy. Zawsze ustuka na pa- ramkę fajek.
Tak.
Zgadza się?
No zgadza się, bo to, no, bo ja, ja te, te też paliłem.
Sam paliłem, wiem, że naprawdę nie, nie ma takiej sytuacji, że jak chcesz palić, znajdziesz.
Mhm.
E, natomiast jak rzucisz palenie, bo rzuciłem też palenie i to nie jest tak do końca, że się mówiło, że oj, gdybym nie palił, to bym dzisiaj już Mercedesem jeździł. Faktycznie, ale gdybyś każde te dziesięć czy piętnaście złotych zamiast paczki papierosów wrzucał do, do, do jakiejś skarpety czy e, na jakieś konto oszczędnościowe, to tak, ale nie masz tej chyba motywacji. To tak to wygląda, wiesz?
Wiesz co, to zależy od twojej dyscypliny, bo ja oszczędziłem, faktycznie. Ja oszczędziłem.
Okej.
Faktycznie to nie było tak, że codziennie piętnaście złotych odkładałem, tylko raz w miesiącu ja sobie wyliczyłem, że skoro miesięcznie przepalałem za tyle i tyle, to miesięcznie tyle musi zniknąć z mojego konta gdzieś na inne. I tyle.
Okay. O, jazz.
Po prostu siłą zabieram, choćby się paliło, waliło, zabieram i to odkładam.
To fajna, fajna, powiem Ci...
Ale, na ro- ale po roku czasu patrzysz sobie, o kurde, remont sobie zrobię w domu, nie?
Ej, no to rewelacja.
Nagle są pieniądze, nie?
No. A to może w ogóle taki, kurde, przepis na oszczędzanie. E, oszczędzanie papierosowe.
Wiesz, to nie, każdy, nie każdego zachęcimy teraz, żeby rzucił palenie, nie? Bo to, ale...
Nie, nie o to chodzi, ale e, jakby, okej, jak już pali, no to musi ekwi- jakby równą wartość tego odłożyć sobie też na, na jakieś konto. No bo Jest w stanie każdy z nas, podejrzewam, odłożyć mimo wszystko, wykombinować, żeby odłożyć taką i taką kwotę.
I, słuchaj, wydajemy codziennie pieniądze na różne pierdoły, tak?
A to jest kolejny punkt, nie?
Taka jest prawda. Wydajemy na, na, na różne rozmaite rzeczy. Czy są one potrzebne, czy nie są potrzebne? Tak? Wiadomo, zawsze będziemy usprawiedliwiać nasz zakup na zasadzie, bo to mi jest potrzebne, bo to mi się przyda i tak dalej.
Tak.
To jest gówno prawda, e, bo większość z tych rzeczy się nie przyda. Um, więc to już jest taki pierwszy sposób, jeżeli ktoś się zastanawia, skąd wziąć pieniądze, na, żeby oszczędzać, no to po pierwsze zastanówmy się, na co wydajemy pieniądze. Może wydawajmy je troszeczkę rozsądniej, na zasadzie to trochę jak z dietą.
Mhm.
Wiadomo, to nie, dieta nie polega na tym, że teraz będę głodował i nie będę jadł. Musisz jeść, ale niech te kalorie będą wartościowe, a nie tak zwane puste, tak? Że jemy śmieci.
Czyli wybierz to, co jest Ci faktycznie potrzebne, co jest zdrowe, co jest ok, co jest według Twoich jakichś tam wytycznych mhm, potrzebne.
Wybierz to, tak. Tak. Więc to już, i to już jest jakiś sposób na to, że nawet jeżeli nie zaoszczędzisz z tego dużo pieniędzy, to może faktycznie twój dobrobyt, twój standard życia się poprawi, bo będziesz wydawał pieniądze sensowniej na rzeczy, na które byś chciał odłożyć pieniądze.
Ktoś kiedyś bardzo mądry powiedział mi, że e, właśnie na takich najmniejszych rzeczach, dziesięciogroszówkach, dwuzłotówkach, najwięcej się traci pieniędzy, że jakby nie widać tych mikropłatności, którego każdego dnia w stanie jesteśmy wydać, po prostu nie czując ich, no bo nie czujesz złotówki, którą wkładasz do, do myjni samochodowej, nie?
Nie widzimy tego. Dlatego widzisz, to jest, to jest faj, faj, fajne to, to, co mówisz, bo niektórzy właśnie dlatego mówią, ja nie chcę mieć karty kredytowej, bo nie czujesz, jak wydajesz pieniądze.
Mhm.
A ja z drugiej strony wolę mieć kartę kredytową, bo ja przynajmniej na koniec miesiąca sobie spojrzę, na co ja wydałem pieniądze i się zastanowię. Mam to zewidencjonowane.
Mhm.
A jak wybiorę sto złotych, tak, bo nie wiem, komuś muszę zapłacić siedemdziesiąt dziewięć, no to, to reszta przepadnie gdzieś, tak?
Jestem ciekaw, zróbcie sobie eksperyment e, taki w, w domu, w warunkach domowych. Zróbcie tak, że naprawdę policzycie sobie każdego dnia wszystkie grosiki, które w danym dniu wydaliście. To naprawdę okaże się, że tych pieniędzy mnóstwo idzie. I na koniec miesiąca, jak się przychodzi co do czego, że kurczę, mógłbym coś odłożyć, ale jednak nie ma z czego, to faktycznie w tych grosikach, w tych jedno-, dwuzłotówkach, to wszystko jest tam zawarte. Wybierając gumę w sklepie, zastanów się, czy jest Ci potrzebna taka paczka, czy taka, czy w ogóle może bez gumy też da się obejść.
Mhm.
Jest na to naprawdę chyba tylko jedno wyjście. Sprawdź dokładnie, ile tych pieniędzy faktycznie u Ciebie wychodzi. Każdego dnia, każdego dnia zeszycik, zapisany każdy paragon.
A ja z kolei, widzisz, dlatego wolę swoją kartę kredytową, bo ja nie muszę pisać.
Tak? Nie, nie muszę, nie muszę zbierać paragonów, przyklejać na lodówkę.
No ale... Okej.
Tak? Mogę w każdej chwili wejść na telefon, tak?
Ja podejrzewam, że są nawet już aplikacje, które gdzieś tam, wiesz, potrafią ci to zliczyć.
O Jezu, no są, które skanują, zrobisz zdjęcie. Jest tak, oczywiście.
Tak. Ale ja mówię o takiej tradycyjnej trochę.
To znaczy, to jest fajny trening.
To jest, no właśnie o, chodzi mi o trening.
To jest fajny trening, bo, bo daje dyscyplinę.
Bo jest takie coś, że wtedy każdy sobie myśli, kurde, ale ja przecież nic nie wydałem w tym miesiącu. Nic nie kupiłem sobie. Nie kupiłem sobie telefonu, ciuchów, nie zrobiłem remontu, a tyle potrzeb jeszcze.
Mhm.
Ale wydałem te pieniądze na tyle innych, czasami niepotrzebnych rzeczy, które już dzisiaj leżą w szafie.
Badania naukowe wskazują, że lepiej na głodnego nie chodzić do sklepu, bo wtedy kupujesz więcej, tak?
Mhm. Tak.
Wiesz, wszystko ci pachnie, jesteś głodny, no to kupisz więcej. O, oczy po prostu wydają pieniądze, tak? A jak jesteś najedzony, okazuje się, że do tego koszyka wrzucisz mniej, nie? Więc zanim pójdziesz do sklepu, zjedz coś. <laughs>
Jak dużo powinienem oszczędzać?
Hmm.
Właśnie, jak, ile, czy to powinien być jakiś procentowy wyznacznik, że nie wiem, że załóżmy, no bo wiadomo, ktoś, kto pracuje na etacie, jest w stanie powiedzieć, że zarabiam tyle i tyle w skali miesiąca.
Mhm. Mhm.
Natomiast ktoś, kto, nie wiem, prowadzi własny biznes, nie wiem, sprzedaje samochody, to on nie wie, ile w miesiącu danym jest w stanie tych samochodów sprzedać, jaką, jaki będzie miał tak relatywnie e, duży przychód.
Mhm. Mhm. Widzisz, to wszystko tak naprawdę zależy, bo standardowa taka śpiewka doradców finansowych jest dwadzieścia procent, buduj poduszkę finansową i tak dalej. Fajnie, to ja jestem jak najbardziej za.
Okej.
Tyle, że najpierw trzeba zacząć, moim zdaniem, właśnie za, za, zanim ustalimy sobie procent, zobaczmy, czy te dwadzieścia procent jesteśmy w ogóle w stanie osiągnąć na starcie, bo często jest tak, że my nawet nie wiemy, ile wydajemy.
Mhm.
Mówimy, że nas na to stać albo nie stać, ale tak naprawdę nie mamy świadomości tego, ile na co wydajemy.
Nie mamy.
Dopóki nie, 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 nie porównamy sobie przychodów z wydatkami, tak, bo może się okazać, że jesteśmy totalnie pod kreską co miesiąc, tak, i musimy najpierw wejść na zero, zanim zaczniemy oszczędzać.
Gdzieś dorobić, gdzieś coś.
No, więc to jest tak naprawdę najpierw pierwszy element, ale jak już załóżmy mamy, coś nam zostaje, no to ile?
Mhm.
No fajnie, jakby to było dwadzieścia procent, trzydzieści procent, czterdzieści procent. Ile się da?
Ale to tak naprawdę zależy, zależy od, od każdego indywidualnie.
Ile się da, no.
Ile tak naprawdę też potrzebuje, bo...
No bo też chodzi o, o, o cel oszczędzania. Chcemy zawsze więcej, ale no czy to więcej właśnie, czy to musimy wydać dzisiaj, czy możemy na przykład sobie uzbierać, żeby, żeby w coś zainwestować, żeby, żeby później te pieniądze generowały się, powiedzmy, żeby one pracowały dla nas.
Mhm.
Tak? No bo moim zdaniem cel oszczędzania, czy to będzie mieszkanie, samochód, remont, czy cokolwiek, moim zdaniem za tym wszystkim powinna stać jedna idea. Oszczędzam pieniądze po to, by to one później pracowały dla pieniędzy, żebym ja już nie musiał pracować dla nich, nie?
Mhm.
Taki jest przynajmniej mój cel, tak? Ja oszczędzam po to, żeby później te pieniądze wziąć i zainwestować.
Okej. Myślę, że dla wielu ten cel może być różny, nie?
Nie? Tak.
Wiesz, no ktoś może sobie oszczędzić na konkretną rzecz, którą, którą tak.
Na wakacje. Chcę pojechać sobie na wczasy raz do roku i jest super.
I to w zasadzie jest cel, do którego dąży.
Tak.
Okej, ja chciałbym jeszcze jeden temat poruszyć w ramach, w ramach tego. To jest, myślę, bardzo słuszne, że nie na wszystkim warto oszczędzać. Nie warto, no wiadomo, nie warto oszczędzać na zdrowiu, nie warto oszczędzać na jakichś takich produktach medycznych, czy też na, na, na spożywczych, no bo tam potem się okazuje, że wpychając w siebie jakieś produkty gorszej jakości, potem i tak trzeba to gdzieś wydać na leki, czy, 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 czy po prostu sama nasza kondycja jest, jest, jest gorsza.
Mhm. Mhm. No to, to jest zarządzanie pieniędzmi troszeczkę. To, co mówisz, to jest, ma sens, bo
I teraz pytanie, Adam, czy znasz jakieś przykłady, gdzie nie warto oszczędzić, gdzie nie warto być sknerą trochę i, i powiedzieć, okej, dobra, to musi tyle kosztować, żeby było dobre.
moim zdaniem na, na, na wakacjach. Prosty przykład. Ja zawsze szukam ofert all inclusive. Zawsze. I one są droższe niż takie oferty typu śniadanie, obiad, kolacja albo tylko śniadanie, nie? Bo czasami sobie myślimy, a nie będę płacił za ten all inclusive, zjem gdzieś coś na mieście, gdzieś coś tam, tak, coś wymyślę, ale potem się okazuje, że jedziesz w to dane miejsce i wydajesz zdecydowanie więcej, tak?
Mhm. No bo musisz dokupić. I tak musisz kupić.
Bo musisz to dokupić, bo, bo, bo jest inna waluta na przykład, inny przelicznik, e, i tak dalej, i tak dalej, tak?
Mhm.
Więc ja jednak wychodzę z założenia, że wolę pewne rzeczy brać pakietami, niż gdzieś się rozdrabniać, bo się okaże, e, że jednak wydałem więcej, tak?
Mhm. Moja rada w tym momencie jest ewentualnie taka i opinia, ocena, że jeżeli nie musisz kupować czegoś, nie kupuj, ale jeżeli już kupujesz, to kup to dobre, żeby podziałało Ci e, przez jakiś czas, poszukaj najlepszej oferty.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Ja myślę, że na tym skończymy. Temat rzeka, kolejny.
Dziękujemy najmocniej.
Dzięki.
Zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków. Zapraszamy do oglądnięcia poprzednich odcinków, gdzie rozprawiamy na różne już tematy. Dajcie nam suba, lajka i taki dzwonek tam jest. Mateusz sobie poradzi z tym świetnie. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia co poniedziałek i czwartek na kanale You Cafe.
Dzięki, pa, do zobaczenia. Tak.